Cześć, witajcie na kanale Grywalnie, jestem Nonem, a to jest moja świątynia gracza. W dzisiejszym materiale wreszcie przychodzę do Was z jakimś unboxingiem na kanał. Tutaj mamy edycję kolekcjonerską King's Bounty 2. Zaraz sobie ją dokładnie zobaczymy. Oczywiście, że ten materiał Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję oraz dzwoneczek. Pamiętajcie też o komentarzu, napiszcie mi, co Wy sądzicie o tej edycji kolekcjonerskiej i czy ją też zakupiliście. Jeżeli chcielibyście zobaczyć dodatkowe zdjęcia tej edycji wraz z opisem, to odsyłam do mojej strony grywalnie.pl. Pragnę też serdecznie podziękować za klucz do gry w firmie Cenega. I cóż to można więcej powiedzieć? Zobaczmy, co skrywa to pudełko. Tak oto prezentuje się cały karton tutaj z bliska. Jak możecie zauważyć, jest to oczywiście wydanie na PlayStation 4. Tutaj mamy kartonową obwolutę, która wygląda z tej strony tak, tutaj wygląda tak. Jeżeli sobie obrócimy do tyłu, to mamy informację, co zawiera tutaj nasza edycja kolekcjonerska. Oczywiście mamy tutaj soundtracka, artbooka, grę, kolekcjonerskie pudełko oraz koronę, której jestem bardzo ciekaw, bo było wiele spekulacji, czy ona jest plastikowa, czy metalowa, czy z żywicy, czy z innego materiału. Zaraz się tutaj przekonamy. Plus do tego dodatkowe grafiki oraz różne inne niezbędne informacje. Bierzemy do góry i obwoluta ściągnięta. I oczom ukazuje nam się kolekcjonerskie pudełko owiane takimi oto grafikami. Z tej strony wygląda tak, z tej strony już widzieliście, a z tej strony mamy takiego wielkiego smoka. Chyba dobrze powiedziałem, chyba że jakoś inaczej to się nazywa, to mnie poprawcie. I tutaj od góry, tak jak pewnie możecie zauważyć, jest logo. Cała ta skrzyneczka, ten cały kartonik otwiera się z boku, <laughs> nie mogę tego znaleźć. Dziwny sposób, dlatego że to... Dość duża jest. No nieważne, to może tak. O, no, nawet ciężkie, ale ją zobaczymy sobie później. Jak wiecie, ja lubię takie smaczki zostawiać na koniec, a najpierw taki kartonik, w którym mamy... Wyjdź. Artbook. Gra. Czemu jest taka, jakby ktoś to zjadł? A, jeszcze jakaś tutaj mapka i soundtrack. Najmniejsza taka tutaj rzecz, no to oczywiście soundtrack, tak wygląda z tej strony, a tak wygląda z tej strony. Mamy wszystkie tutaj nasze utwory i płytka wygląda w ten sposób, super. Więc jest to kolejny soundtrack, który wędruje do mojej całej kolekcji. I mamy tutaj dużą taką mapkę. Powiem Wam szczerze, że to jakbyśmy takie 4 kartki A4 położyli z takiej wielkości. Jest to cała mapa tutaj gry. Bo kilka dni przed premierą mogłem sobie ograć, więc tutaj sobie posprawdzałem. Troszeczkę i dalej będę zaraz kontynuował rozgrywkę po nagraniu tego oto materiału. Tak to wygląda. I to, co ja najbardziej lubię, wykorzystanie po prostu przestrzeni, która jest. Więc mamy mapkę, a z jednej strony, zobaczcie, mamy taki oto super plakat z tej oto gry. I najbardziej coś takiego lubię właśnie jak wykorzystanie obu stron na mapkę i na plakat, ale z drugiej strony, wiecie, no chcecie z jednej strony mapkę, z drugiej strony plakat, musicie coś w końcu wybrać, a nigdy nie podobało mi się właśnie takie zagięcie, to też w jakiś sposób tam troszeczkę to psuje, ale no już taki tego urok.
Więc jak najbardziej mapka fajna, na plus. Oczywiście to zwykła tutaj taka papierowa, żadna materiałowa, więc aż tak za bardzo nie można się podniecać, ale ogólnie ładnie wygląda. Tak oto wygląda artbook, jak widzicie, jest on tutaj błyszczący, w ciemnej oprawie z logiem King's Bounty, jest The Art Of. Oczywiście jest taka, powiedzmy, wersja demo, twarda tutaj okładka, to jak najbardziej na plus, a z tyłu niestety niczego nie mamy. Teraz sobie zobaczymy go strona po stronie, jeżeli nie chcecie oglądać tego, to sobie przewincie, bo mogą się pojawić jakieś spoilery bądź inne rzeczy, a jeżeli chcecie, no to miłego oglądania.
Sleepless, everywhere I turn I'm seeing madness. Why won't anybody come and end this before it all crumbles to dust? Breathing slowly as I watch the fire burning. All I see are broken people hurting. This is the absence of love. Tell me I'm lost. Tell me I'm blind. But why is there an
Powiem Wam szczerze, że jest to dość skromny artbook, owszem, z takimi standardowymi, ładnymi grafikami, jeżeli chodzi o artbooki, nie mogę się doczepić. Niestety minus jest taki, że większość tutaj przestrzeni została wykorzystana, widzicie, jest dużo czarnego. Nie mamy też numeracji stron, no i wielkość jest w sumie no, standardowa jak na te czasy, ale za bardzo mnie on chyba zbytnio nie porwał, może tylko te grafiki jakieś takie większe. No spodziewałem się czegoś lepszego. No i oczywiście gra tutaj nadgryziona folia, nie będę jej ściągał i grę w sumie rozpakował, no bo płytki Wam też nie będę pokazywał, bo w sumie to nic ciekawego. Ale ciekawe za to jest to, czyli koronka. O, w takim plastikowym pudełku. W sumie ciekawe pudełko, może do się wykorzystam. Tak oto wygląda cała korona, którą tutaj mamy. Ładnie jest zrobiona z daleka. Zaraz Wam powiem dokładnie, o co mi chodzi. I tak wygląda tutaj, a tak wygląda tu. Generalnie najpierw może zobaczcie sobie z bliska tutaj każdy jej element. Te wszystkie kamienie, które widzicie na górze, kolorowe, oczywiście zostały wykonane z plastiku. Co do samej korony, mieliście chyba rację, że jest to żywica. Dajcie mi znać, jak Wy, jeżeli ją macie, ją rozpakowaliście, co to według Was jest? Mi się wydaje, że to jest jakiś rodzaj żywicy, dlatego że tak, na drewno to nie wygląda, jest no w miarę lekkie, plastikiem też to w żaden sposób nie daje. Obstawiam po prostu żywicę, która została pomalowana i od razu Wam powiem, że śmierdzi ta korona. Czuć tą farbę strasznie. Taka troszkę wygląda, jakby wewnątrz takim bardziej sprayem była pomalowana. I można też zobaczyć w wielu miejscach niedoróbki, tylko właśnie się zastanawiam, czy one tak mają być, tego malowania, czy jest jakiś Coś właśnie związanego z, widzicie, tak to wygląda od wewnątrz. Możecie się przypatrzyć w wykonaniu. Tak to wygląda. No nie wiem. Generalnie dość ciekawa, nie miałem czegoś takiego i powiem Wam szczerze, że nawet jest spoko. Aczkolwiek jestem bardziej fanem figurek, ale ta korona jak najbardziej wydaje mi się, że jest ok. Zobaczmy sobie, ile ona waży. 409 gram, no to powiem Wam szczerze, że nie jest dość leciutka, więc to nie jest plastik, to mówię, Wam naprawdę tutaj mamy do czynienia z żywicą. I oczywiście byłyby komentarze, dlaczego jej nie założyłeś, dlaczego tego nie zrobiłeś, dlaczego nam nie pokazałeś, więc ją zakładam, od razu Wam powiem, że się nie nadaje do noszenia ze względu na, patrzcie, płaski tutaj profil, więc jeżeli ją nałożycie sobie na głowę, ja w tym przypadku na czapkę, no to ona może Wam po prostu zlecieć. Nie wiem, to chyba nie wygląda. Nie wiem, no nie pasuje do mojego tutaj imidżu. No w sumie jeszcze jak do tego bym dołożył, słuchajcie, te fioletowe słuchawki, no to byłby zarąbisty patent, ale nie. Niestety nosić się nie da, chyba że jakoś to przerobicie albo zrobicie jakąś nakładkę, że to na coś położycie i wtedy sobie na głowę. Tak więc, no niestety nie do użytku, bo może się poniszczyć. I tak oto właśnie prezentuje się cała edycja kolekcjonerska King's Bounty 2, którą przed chwilą mogliście podziwiać dokładnie jej tutaj każdy element. Napiszcie mi w komentarzu, co Wam się w niej podoba, a co się nie podoba i wystawcie mi ogólną ocenę. Ja tą edycję oceniam na takie 5,5-6 na 10. Wydaje mi się, że to będzie taka optymalna tutaj ocena. Niczym ona zbytnio nie zaskoczyła. Nie jest tutaj też nic złego, więc jest po prostu taka pośrednia, jest ok, są rzeczy, które powinny się w niej znaleźć. Oczywiście moim zdaniem zabrakło tutaj steelbooka, który był bardzo dobrym dopełnieniem tej edycji, tak samo w tej cenie, za którą zakupiłem, czyli 360 tutaj 9 zł. Korona dość ciekawa, coś innego i nawet ładnie wykonana i powiem Wam szczerze, że jest klimatyczna i oddaje urok tej oto całej gry. Soundtrack ok, mapka z plakatem super, artbook no mógł być troszkę lepszy. Kolekcjonerskie pudełko, no szału też tutaj jakiegoś takiego wielkiego nie ma. Moim zdaniem 5,5, 6 na 10 ocena optymalna, a ja Wam serdecznie dziękuję za obejrzenie tego materiału. Pamiętajcie, łapka w górę, subskrypcja i komentarz to jest najważniejsze. Ostatnio bardzo mało komentarzy pojawia się pod filmami i to zaczęło mnie troszkę niepokoić i normalnie mi jest smutno, bo nie mam komu odpisywać rano, jak na przykład sobie wstanę, zawsze był spam komentarzy, teraz coś ich jest mało, więc proszę Was, poprawcie się, żeby było mi tutaj przyjemnie. Tak, dzięki wielkie jeszcze raz, że jesteście, dzięki, że oglądacie wszystkie moje filmy i widzimy się w kolejnych materiałach na moim kanale. Trzymajcie się, cześć!